No to przyjechaliśmy. Dzień dobry, bo nie przywitałam się. Właśnie, przy...
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Właśnie przyjechaliśmy. Przenieśliśmy się z kempingu na kemping i jesteśmy w Ciechocinku. Kemping Ciechocinek numer siedemnaście. Zobaczymy, co tu ciekawego. Rozpakujemy się, wsiadamy na rower yy, i jedziemy zobaczyć. No to idziemy na poszukiwanie miejscówki.
Chodź może tędy środkiem.
Ale to chciałabym gdzieś po placu zabaw jechać, wiesz?
No dobrze, tylko że wtedy mamy ten, wiesz?
Co?
Daleko do wody. Bo tu jest woda.
No to tak wąsko to my tak się zmieścimy? Aha, bo to się tak wzdłuż wjeżdża, tak jak tu.
Mhm.
Tylko że parcelki musi...
Tu ja myślałem.
Ale tu nie masz wody.
Tam jest więcej i tam może nam się uda coś zrobić.
Aha. Ale śmiechowo. Tu naokoło ludzie mieszkają. Domy. Tak pierwszy raz jestem, żeby tak za płotem zaraz były domki. No fajsko. Wczoraj dzwoniliśmy, żeby się dowiedzieć, czy uda nam się tutaj znaleźć miejscowe i pani powiedziała wczoraj, że jest pełno. Wiadomo było, że dzisiaj do południa, koło południa ludzie będą wyjeżdżać, bo, bo po prostu dzisiaj jest ostatni wolny dzień. Nam się tak przyfarciło, że się udało jutro Michałowi mieć wolne jeszcze. Ale faktycznie, no to tak jak tam w Toruniu też opustoszało. Czary mary hokus pokus, tata załatwił przejściówki i mogę wybrać tę parcelę, którą chcę. Pam pararej. Tata, powiedz, jak to jest możliwe, że ty jesteś na wszystko przygotowany? Powiedz to.
Czekaj, jeszcze nie mów hop. Może się uda.
O Jezus. Patent. Następny patent nasz, naszego taty.
Szatana?
Rura od pralki.
No to jest dopiero, tata. Jejka, jejka, tatko, lepszy niż z fabryki. Jestem w Ciechocinku. Przyzwyczajam się do turnusów. Za paręnaście lat. Ale to jest fajne, ładnie, nie?
Bardzo ładny park, no.
Słuchajcie, pokaż. Znaczy my generalnie jeszcze nie ogarniamy tematu, gdzie jedziemy. Wyszliśmy, yy, wsiedliśmy na rowery i przyjeżdżamy i tak na razie się musimy ogarnąć, gdzie to jest. Nie mamy za wiele czasu, bo jutro musimy wracać do chaty, ale pojeździmy, pod, po, pooglądamy, pójdziemy do przyczepy, ja poczytam wtedy co, gdzie, jak, o której godzinie, po co i co widziałam i wtedy będę mądrzejsza. A na razie zbieramy dokumenty. Dokumenty, jak ja powiedziałam. Na razie zbieramy materiał.
Dokumentację fotograficzną.
Dokumentację fotograficzną i filmową. Bo jesteśmy w jakimś parku, ale nie wiem na jakiej ulicy, nic nie wiem, nie, nie można się doczytać. Słucham? Odkryłam to, jesteśmy w parku zdrojowym.
Nie wiem.
Jaćka, ty śpiewaj, a ja tutaj sobie siądę z Kubusiem.
No normalnie.
A ja, a ty dziadek tam tam pojadę.
Ciechocinek mnie. Ciechocinek mnie zaskoczył. To znaczy ja wiedziałam, że to tak jakoś mniej więcej, tam więcej, tu spacerki, pierterki, ale ja nie sądziłam.
Ale ładnie, ale jakie, jakie drzewka.
No, ale ja nie sądziłam, że aż tak.
Ej, możemy tam wejść. A ty nie,
Słucham?
nie opią.
Nie, kochanie, bo jedziemy dalej, rowerku, wiesz?
Oni posiedzieć piłkę.
<laughs> Bo ty byś chciał wejść do fontanny.
Nie będę.
Ale ja cię znam, syneńku. Co? Wiecie?
Nagrywamy się.
Nagrywamy cię. Czuję się nagrywana.
Dobra, idziemy, zagramy w tenisa.
Tam do końca chyba tam przeciśniemy chyba.
Nie, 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 nie. No to i no, nie. Ten jest ten bardzo miły.
No.
Oj, biały. Oj, drugi biały, dwa białe. Dwa białe. A co to są? Mamo, co to jest?
Bażant.
Mamo, co to jest?
Bażant.
Banan?
Ale jakie kolory ma, co? Bażant diamentowy.
Byli.
Bardzo szkoda, że nie można wejść na tężnię. Nie możemy generalnie nic zobaczyć tak, bo jest nieczynne. Gdzieś tam w necie doczytałam, że, że ten taras widokowy jest czynny, ale tylko piątek, sobota, niedziela, albo tylko sobota, niedziela. Dzisiaj co jest środa, więc absolutnie nie ma opcji, ale no też się przygotowują, nie ma jeszcze tak za miesiąc myślę, nie?
Mamo, ja idę.
Tak, wczoraj jeszcze jak była majówka, to jeszcze było trochę rzeczy pootwieranych, trochę knajpa, dzisiaj już jest taka bieda.
Mamo, ja idę do przedszkola.
No tak, ale zobaczymy, wiesz, no to, to my tu jesteśmy rano, byliśmy przed dziesiątą, no to wiesz, no to zaraz tam podjedziemy, bo musimy jakieś lody spałaszować.
A wtedy pojedziemy na kemping, chcemy wam jeszcze pokazać kemping, jak wygląda, sanitariaty i tak dalej.
Tak. I spadamy.
No i będziemy się powoli pakować.
Jeszcze pewnie przyjedziemy kiedyś do Ciechocinka, ale, ale myślę, że no, to taka dwa dni nam starczą, nie? Jakby w Ciechocinku. A jeszcze tym bardziej z rowerami, bo to polecamy, nie? Rowerowe wycieczki, bo to kurde, to chyba w ogóle nie trzeba polecać rowerowych wycieczek, ale to strasznie tak przyspiesza i tak fajnie, tak? No można dużo więcej rzeczy zobaczyć niż na piechty, tym bardziej z naszym Kubą, nie?
Dobra, szkoda nafty, zwiedzamy Ciechocinek.
No dziewczyny, ogień. Ogień na kroki, mama.
Nie chcę ciągle. Ciągle ja.
O, Jadwisiu, ty wczoraj jakiegoś browarka spożywałaś?
Nie, tak nie gadaj, bo ja w ogóle właśnie nie piję, nic nie piję, w ogóle jestem antyalkoholowa. A później wszyscy będą myśleli, <laughs> rozumiesz, że Jadwiga y, nic nie robi, tylko ja wiem.
Jadzia tu obuzie.
Ale widziałeś?
A widziałem.
Patrz.
O, sarenka.
I to już jest wszystko.
Ja widzę, ty zrobisz wszystko, żeby w Ciechocinku nie zostać.
Chyba, żeby zostać się połamie, to bym musiała. No i tyle. No na dół.
A tu są lody od razu.
Gdzie?
No tutaj pani nakłada, nie? A nie, to są biżuterie.
A pójdziemy tam, gdzie są piłek dużo. Pójdziemy tam, gdzie są dużo piłek.
A gdzie dużo piłek?
Tam jest zamknięte dzisiaj, synku.
To nie działa, rybko, wiesz, to jest po prostu jeszcze nieczynne, kotuś.
I jest.
Idziemy na lody.
Nie jest czynne, koteńku.
A ile gdzieś będą?
Będzie czynne.
Na pewno są gofry. Przynajmniej wczoraj. W drugim miejscu gofry.
A kupicie mi pistolet.
Pistolet nie, bo ty masz dużo pistoletów.
Nie, no jedź dalej, bo... A tu są faktycznie. Są lody też?
Tak.
Hej, jeszcze mały spacerek po kempingu i się, i się zawijamy.
W Ciechocinku. <laughs> Tak. Zawie...
Już bardzo mało załóg zostało, chyba ze cztery czy pięć.
Nie, już jest zupełnie pusto.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Następnie.
osiem załóg jest i już powoli wszyscy wyjeżdżają, więc robi się zupełnie pusto.
Słuchajcie, więc wygląda to tak. Kemping, nie wiem czy duży, czy nieduży. Na środku są wyznaczone parcele. Nie na wszystkich jest podłączenie do wody, ale co którąś z nich były krany. No ale to nie robi. Nie, jakby to, to jest najmniejszy problem. Generalnie tu wszędzie, gdzie są te trawniki, to stoją kampery i przyczepy. Jest wydzielone miejsce dla namiotów. Plac zabaw. O, proszę. W skrócie. Wszystko jest na znakach. Co tu jest, gdzie, po co, o której godzinie. Ekstra, ekstra. Tu jest budynek, obok którego jest zlewnia dla kamperów. Idziemy szukać Michała. Z tyłu jest W C H M. Tu tata. O, tu tata robi robotę, to nie nagrywam. Kampery. Tu można pozmywać sobie naczynia. Tu jak przyjechaliśmy z tego węża, nalaliśmy sobie wody do zbiornika, żeby nie dźwigać. Chociaż i tak ustawiliśmy się na parceli z wodą, więc to fajnie. Łazienki. Już wam pokazuję. Umywalki. Całkiem nieźle. I prysznic. I prysznice są trzy i one są za takimi zasłonkami. Można się umyć. Tu są wieszaczki. No ale naprawdę nie jest źle, no kurczę. Nie ma co narzekać. Jakby nie ma takich osobnych kabin zamykanych, w których można się powiesić. No i tu są toalety. To już nie będę wchodzić. Czysto, pachnąco. Naprawdę pierwsza klasa.
O, tata gotowy?
Robota zrobiona.
Robota zrobiona. No i co? Jak robota zrobiona, to jesteśmy ready.
Idziemy.
Szkoda, bo pogoda jest piękna, ale jakby...
No takiej pogoda cały czas nam sprzyjała przez cały weekend. Ale taka jak jest dzisiaj, to chyba jeszcze nie było. Ile pokazywało?
No nie, bo ponad dwadzieścia dwa i pół, czy dwadzieścia dwa przecinek siedem nawet.
dwadzieścia dwa.
No ale niech to, no ponad dwadzieścia stopni. Generalnie kemping przedni. Ciechocinek fajny, wart zobaczenia. Ale chyba Toruń urzekł mnie bardziej tym razem.
Nie, bo to jest, według mnie to jest kemping, na który na przykład zobaczyć w Toruniu na trzy cztery dni. Ciechocinek to jest na dwa dni.
Tak.
Dwa góra trzy dni.
No to zależy kto co lubi, nie? No ale jak dla nas to tak dwa trzy dni i to, to trzy myślę za dużo.
Tak, zobaczyć.
Mówię, tak jak wczoraj, dzisiaj. Generalnie na rowerach przejechaliśmy cały Ciechocinek, przeszli wzdłuż, tak?
No tak. I w zupełności wystarczy.
Fakt, że nieczynne tężnie, nie, nie można było tam nigdzie wejść, żeby zobaczyć, więc jakby tego...
W Toruniu jest tyle do zwiedzania po prostu, że to na dłużej, no nie?
Tak. No ale nie w weekend majowy, nie?
No nie, bo ludzi było masa.
To znaczy są po prostu byli ko-, były kolejki, no i stwierdziliśmy, że nie będziemy się pchać, no bo też nie mamy nie wiadomo jak daleko do Torunia, tak, a możemy po prostu przyjechać na weekend, jakikolwiek.
I tak przyjedziemy, jak otworzą baseny letnie.
Tak. Ale Ciechocinek generalnie polecamy, no kemping jest petardziarski, nie?
Jest ładnie.
O, proszę. Nasz Kuba na karuzeli, a Julia z psiapsiółkami rozmawia. No ale ona jest w tym wieku, że życie bez koleżanek to nie życie.
I na kempingu w Ciechocinku jest spływ na szarą wodę. Także możecie się podłączyć i jak będziecie mieli ze sobą redukcję, bo wystaje zawór trzy czwarte cala kulowy. Jak będziecie mieli ze sobą redukcję, żeby się podłączyć do męża, to macie też przyłącze do wody.
No ale nie na każdej parceli.
Do połowy.
Do połowy, no właśnie, czyli dobrze.
Do tego miejsca, gdzie my stoimy, do hydrantu.
Tak, do hydrantu, tak. I to.
Jest i woda, i, i e, miejsce do, na szarą wodę. Spust.
No i klasa, nie?
Akurat znaleźliśmy takie redukcje, udało nam się podłączyć, więc nie musieliśmy latać z wodą.
Nie chcę.
O, pan kolega przyszedł. Pokaż niezadowoloną minę, pokaż.
Nie chcę. Ja wyniosę.
Pokaż wszystkim. No to biegaj za-, zamontować z tatą. Przecież nasz Kuba to jest po prostu pomocnik, nie? To, to Michał? Kuba to będzie nasz pan kasetowy.
Dobra, trzymaj, musimy wytrzeć wszystko.
Jak od, o, urośnie i będzie miał siłę, to, to myślę, że będziemy go wykorzystywać. O, proszę.
Czekaj, musimy wytrzeć wszystko, ja ci dam położyć to.
Nasza Lujka. Nasza Lujka z koleżankami. Nasza przyczepka w miarę ogarnięta. Chyba możemy się zbierać. Wszystko posprawdzane.
No i co? I tym przemiłym akcentem żegnamy się z Państwem.
I idź teraz do nowego.
I do następnego razu. Myślę, że jeszcze coś po drodze nagramy.
Otworzymy na drogę klapkę, żeby sobie wyschło, wiesz?
Ciekawe, ile nam zejdzie. Miejmy nadzieję, że wszyscy weekendowicze majowi już są w domu. Znaczy nie życzę nikomu yy, pracy, ale, ale yy, że wszyscy już dojechali. No dobra, to co? To do, do zobaczenia po drodze, nie tato?
Tak.
To co?
dwieście trzydzieści i jesteśmy w domu.
To dwieście trzydzieści kilometrów, tak? To dziękujemy bardzo.
Jeszcze z trasy chyba coś nagramy.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Już dziękujemy, że byliście z nami na przedłużonym e, weekendzie majowym. No i zapraszamy Was oczywiście na kolejne wyjazdy. Już składamy plan, także myślę, że niebawem. Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia, pa.
Dziękujemy. Do zobaczenia. Pa, pa. Zatankowaliśmy.
Ford nas nie oszczędzał z paliwem.
Tak. Niestety.
Następnym razem pojedziemy Toyotą.
Na pewno.
trzynaście i pół litra nam wyszło. Z rowerami na dachu i z kempingiem.
Po tym tankowaniu Michał powiedział, że przekładamy te mm, stojaki na rower z powrotem na Toyotę.
Stojaki na rowery na Toyotę.
I dziękujemy Fordowi na razie. To znaczy Fordem pewnie jak z psami, nie?
Tak. Ale znaczy nie, no jednak blisko będziemy jeździli Fordem, a jak y, gdzieś dalej, to, to bierzemy ten y, Toyota.
Toyota.
No.
Bo to na autostradzie, no myśmy też tam powiedzmy sobie, że jakoś spokojnie nie jechali, ale no to zeżar trochę. No. Spodziewałem się, że w dwunastu się zmieścimy. Ale nie chciał nam zrobić niespodzianki.
No zrobił nam niespodziankę.
trzynaście i pół.
trzynaście i pół. <laughs> No dobra, słuchajcie, zajechaliśmy do domu. Prawie że. Do zobaczenia w następnym razem. Generalnie mamy plan, gdzie by tu pojechać. Ale to zobaczycie w następnym filmiku.
Oczywiście nad morze.
Tak, teraz już nad morze.
Na kemping, na którym nigdy nie byliśmy.
Tak. No dobra, to co? Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy bardzo i do zobaczyska. Hej!
Do zobaczenia, pa!